Witam tuż po walce Izzy'ego z Costą. Piękny finish w rundzie drugiej. Generalnie walka potoczyła się nie do końca tak, jak się spodziewałem. Oczywiście finish był taki, jak, jakiego oczekiwałem, jaki przewidywałem. Jednak nie przewidziałem tego, co będzie robił Costa, czyli będzie, że będzie stał z dystansu i będzie próbował kopać Izzy'ego. Generalnie chyba trenerzy uznali, że lepiej poczekać, nie od razu nadziać się na kontrę, może trochę go skopać, sprowadzić go do um, powiedzmy jakiegoś toku myślenia, który zaowocuje możliwością wejścia w niego. Jednak tak się nie stało, bo Izzy po prostu sobie go kopał. I nie kopał go tym razem w udo, jak to robił z Joelem, tylko kopał w łydkę, co jest zdecydowanie bardziej dotkliwe. I w drugiej rundzie Costa po prostu już wiedział, że musi zaatakować, bo dłużej nie wytrzyma tych kopnięć i w pewnym momencie się po prostu przewróci, więc zaczął atakować i zaczął być po prostu kontrowany, ponieważ Izzy, jak niegdyś Anderson Silva, jest fenomenalnym counterpuncherem i jest jego godnym następcą, jak widać. Pójdziesz na niego, ryzykujesz tak samo jak Robert Whittaker, Kelvin Gastelum i wszyscy inni, których nokautował. Tak więc tutaj zdawał się być całkiem ciekawy chess match początkowo. Oczywiście Costa zaczął się bawić w Joela. Może myślał, że Izzy'ego trochę sprowokuje, ale jak widać nie sprowokowało. Izzy cały czas był w swoim rytmie i trochę go okopał, zaczekał, aż będzie odpowiednia sytuacja, to znaczy aż Costa go zaatakuje i zrobił z nim to, co zamierzał z nim zrobić. I tak się generalnie kończą walki techników, counterpuncherów z brawlerami. Generalnie fakt, że jesteś silniejszy od przeciwnika, nie znaczy, że bijesz mocniej, nie znaczy, że trafisz i tym bardziej nie znaczy, że twój atak nie zetknie się z konsekwencją, czyli kontratakiem. I dlatego, gdy mamy matchupy fenomenalny technik kontra silny brawler, zawsze powinniśmy uważać, że technik wygra, ponieważ technik ma przewagę. Zwłaszcza w klatce, gdzie jest wiele miejsca dla technika na używanie technik. Tak więc siła po raz kolejny ustąpiła technice i w sumie to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.